Tutaj zgodnie z obietnicą trzymajcie wszystkich, którzy pochwalili się na Discordzie z zakupami karnetu bojowego z kodem jajuuyt, a jeżeli wy jakimś cudem go jeszcze nie macie albo chcecie zgarnąć po prostu tysiąc fałdolców, to koniecznie wpiszcie już teraz kod jajuuyt w Fortnite'owym sklepie i wybierajcie się z nim na zakupy już jutro. Podam warunki konkursu, a więc zostawcie łapeczkę i suba z dzwonem, aby tego nie przegapić, jak i aby nie przegapić żadnych nowości ze świata Fortnite, a my przechodzimy do meritum odcinka. Nadchodzące nowości to fakty, a nie mity, jakim się dzisiaj przyjrzymy. Nowy pojazd, nowa broń, a także możliwe w przyszłości nagrody, które czekają na nas z okazji wielu nadchodzących wydarzeń. Wy natomiast koniecznie wchodźcie, moi drodzy, na mojego Discorda, pisać swoje propozycje zmian, a także odwiedźcie mojego Instagrama, ponieważ już niedługo ogłoszę na nim doprawdy wspaniały konkurs zapowiedziany przeze mnie miesiąc temu na nagrodę o wartości ponad osiemset złotych, a więc koniecznie strzelajcie tam followka, a teraz bez dalszego przedłużania zaczynajmy! Wraz ze startem nowego sezonu do gry wyciekł skin nazwany Blaze Renegade Raiderem, co oznacza, że już niedługo w sklepie ujrzymy oficjalnie najrzadszego skina, który obecnie uchodzi za najdroższego w całej grze. Jak doskonale widzicie, jest to Raider, jednakże w delikatnie innej, spaczonej formie, a co to może oznaczać? Według przecieków jest to zupełnie nowy skin i nie jest to nawet edycja stylu dla oryginalnych posiadaczy Renegatki. Nie wiemy natomiast, jakie będzie finalne zdanie Epic Games, jednakże ja sam sądzę, że sam Renegade Raider nie powróci, chociaż bardzo bym tego chciał, jednakże moje stanowisko może was delikatnie zaskoczyć. Nie za bardzo widzi mi się kupno tego skina, nie, nie o to tutaj chodzi. Moje zdanie na temat jej powrotu jest lekka inne. Według mnie Renegatka powinna powrócić, aby w pewnej mierze uśmiercić wszystkie de facto nielegalne strony czy aukcje oferujące tego skina za absurdalne ceny. Dzięki temu poza epicki rynek skinów kwitnie w najlepsze. Powrót Renegatki z oczywistą nagrodą dla oryginalnych posiadaczy to bardzo dobry krok. Epicy coraz częściej borykają się z problemem sprzedaży kont ze względu na nową falę graczy. Gdyby Renegatka natomiast powróciła, to na sto procent twórcy zrekompensowaliby to starym wyjadaczom. Na przykład otrzymalibyście unikatową edycję stylu, dodatkowe fałdolce do niej, tak jak to było z Ghoul Trooperem. Nie odbiegajmy za daleko od tematów skinów, ponieważ według przecieków już niedługo do gry trafi nowy misiek, tym razem mechaniczny. Zostanie on najpewniej wydany w myśl dodania do gry nowych wydarzeń powiązanych z trybem ratowania świata. Do R S już niedługo trafi linia fabularna questów, z których to będziemy mogli uzyskać masę talonów, bohatera bazy, a także tysiąc fałdolców. Póki co nie wiemy, czy jest to jakaś drastyczna nowość i rekompensata za to, że tryb ratowania świata został niemalże wypaczony z questów na fałdolce dla nowych graczy, czy może jest to jakiś zestaw możliwy do kupienia za prawdziwe pieniądze. Tak było wiele razy w przypadku Battle Royale. Za cenę osiemdziesiąt złotych Mogliśmy kupić zestaw, dzięki to któremu do zdobycia mieliśmy do dwóch tysięcy fałdolców, a w skład takowego zestawiku wchodziły na przykład jakieś skórki, lotnie i tym podobne przedmioty. Wraz z nowym sezonem potwierdziły się przecieki mówiące o nadchodzących nagrodach i wielu innych ciekawostkach. Już w aktualizacji dwanaście kropka czterdzieści omawialiśmy sekretny shotgun, który finalnie wszedł do gry, jednakże z relacji graczy wynika, że nie jest on taki dobry, jakby się mogło wydawać. Twórcy również nie zmarnowali pieniędzy na pewien segment eventu z Travisem Scottem, ponieważ finalnie ów mechanikę zaimplementowali do finałowego wydarzenia w sezonie drugim. W plikach natomiast dalej istnieje informacja o tym, że tryb pływania i nurkowania zostanie dodany w późniejszym etapie sezonu, co oznacza tyle, że czeka nas parę nowiutkich rzeczy i tutaj wchodzimy do sedna zmian w dzisiejszym odcinku. Maszyna zagłady, a raczej teraz według fabuły maszyna zniszczenia burzy, została uruchomiona i przyniosła oczekiwane przez nas zmiany, a wszystkie, dosłownie wszystkie przecieki od pana niebieskiego się potwierdziły, także możecie dla niego zostawić łapeczkę w górę i podziękować mu za to w komentarzu. Dzięki niemu byliśmy w stanie tworzyć wiele świetnych teorii, czy to na naszym Discordzie, czy w komentarzach, ale przejdźmy do sedna. Wraz z nowym sezonem do plików zostały załączone nowe bronie, które jeszcze w samej grze się nie znajdują. Według leakerów nadchodzi masa nowego sprzętu, a gdyby tego było mało, to w grze ujrzymy jeszcze nowe pojazdy, które podobnie jak helikoptery pojawią się w późniejszym etapie sezonu. Przyjrzyjmy się więc im. Zacznijmy od broni, która to w plikach pojawiła się naprawdę wiele miesięcy temu. Mowa tutaj o pistolecie na flary, którego pierwsze zastosowanie ujrzeliśmy w sezonie ósmym za pomocą pewnego zwiastunu z Jonesim. Jak się okazuje, tamten zwiastun dość mocno odbiegał od plików, czy chociażby rzeczy, jaką jest prawdziwy pistolet na flary. Wstępnie, według leakerów, miała być to broń, a raczej przedmiot użytkowy. Po wysłaniu sygnału w niebo po pewnym czasie miał nadlatywać wóz bojowy rzucający rzut zaopatrzenia. Byłby to przedmiot legendarny. Później pojawiły się koncepcje rodem z G T A, że taka flara wysłana w niebo po chwili kończyła się zalaniem oznaczonego miejsca salwą rakiet, jednakże przedmiot ten wszedł do gry pod inną nazwą i z innym wyglądem. Jak się okazuje, finalnie po tylu latach czekania w końcu w grze ujrzymy pistolet na flary, którego zastosowanie omawialiśmy w odcinku omawiającym sekrety aktualizacji dwanaście kropka czterdzieści. Aktualnie w grze wybuchowe beczki mogą zająć ogniem sporą część budowli, płomienie mogą doszczętnie spalić obiekt i brakuje tylko władcy zgliszcz w tej całej fabule. Już niedługo do gry nadejdą bronie, tudzież przedmioty mogące podpalać oponentów, a także obiekty, a ostatnie będziemy mogli ujrzeć aż takie dwie. Pierwszym przedmiotem, jaki nadejdzie, będzie słoik ze świetlikami. Będziemy mogli go odkręcić, aby następnie rzucić nim w przeciwnika, a ten zajmie się ogniem, który najprawdopodobniej będzie pomijał punkty pancerza i od razu przenosił się na punkty zdrowia. Słoik ten najpewniej będzie w stanie spalić do jednej ściany, a więc jego użyteczność w tym aspekcie nie będzie wielka, chociaż przy kolapsach, przy odpowiednim zastosowaniu i taktyce na pewno się przyda. Sam natomiast zadaje czterdzieści punktów obrażeń.
Drugą nadchodzącą bronią jest wcześniej wspomniany pistolet na flary. Najprawdopodobniej będzie działał na zasadzie rewolweru znanego nam z sezonu pierwszego, rozdziału pierwszego. Była to potężna broń, której używały same koksy. Ta natomiast będzie najpewniej delikatnie wolniejsza, będzie miała możliwość podpalania obiektów, a także nie będzie miała takiej siły przebicia co rewolwery. Będzie to broń mogąca pomieścić do sześciu nabojów w magazynku. Jeden pocisk natomiast takiego pistoletu zadaje, przynajmniej na serwerach testowych, po sześćdziesiąt obrażeń. Być może również będzie pomijał punkty zdrowia. Kiedy natomiast możemy spodziewać się tych nowości? Według mnie otrzymamy je w aktualizacji zawartości do aktualizacji trzynaście kropka dziesięć, chociaż równie prawdopodobną wersją jest aktualizacja trzynaście kropka trzydzieści, którą otrzymamy jakoś w sierpniu lub pod koniec lipca. Skąd to wnioskuję? Likerzy byli w stanie odkryć te itemy dopiero w momencie, w którym pojawiła się ta informacja, że twórcy testują właśnie update trzynaście kropka trzydzieści, czyli pojawiła się ta informacja dosłownie dwa dni temu. Myślę jednak, że te bronie zostaną zaimplementowane do gry dużo szybciej. W ramach co kilkumiesięcznej współpracy Epic Games PlayStation, użytkownicy konsol w ramach wykupionej subskrypcji, aby grać online i grający Fortnite otrzymają dwie lotnie, a także zbierak. Według najnowszych informacji otrzymacie również super skórkę, jednakże akurat ta informacja nie jest w ogóle potwierdzona przez pliki, ponieważ pomimo tego, że dotyczy ona PlayStation, to znajduje się w zupełnie innym sektorze plików Fortnite, a więc najpewniej nie jest powiązana z promocją. Nie odbiegając za daleko od tematów skinów, właśnie Łukasz pochwalił się na przybyszawce nowym, zakodowanym skinem, a jeżeli to wy macie jakieś nowości, teorie, memy czy fanarty, to wbijajcie na naszą facebookową grupkę, do której link macie w opisie. W miarę upływu czasu i obniżania się poziomu wody, niektóre lokacje ponownie zawitają do naszego gameplayu, a my ujrzymy całkowicie odmienioną mapę. Przywracanie naszej aktualnej mapy do poprzedniego stanu jest podzielone tak jakby na osiem rozmaitych etapów. Według przecieków wraz z kolejnymi aktualizacjami ujrzymy rozmaite to sposoby przemieszczania się, a ich dodawanie będzie zależne od tego, jak poziom wody aktualnie będzie się utrzymywał. Pierwszy samochód ma się pojawić już przy trzecim etapie, że tak to nazwę, odsiąkania mapy, co oznacza, że ujrzymy je już najpewniej w aktualizacji trzynaście kropka dwadzieścia. Kolejne zobaczymy później, a dzięki likerowi Peku wiemy, że w grze będą aż cztery nowe samochody, przy czym na mapie będzie się ich respić od jeden do dziesięciu, jednakże ja myślę, że w końcowym etapie obecnego sezonu będzie ich znacznie, ale to znacznie więcej i minimalną wartością będzie liczba cztery lub pięć. Samochody będą nowym środkiem transportu i w grze będą aż cztery typy. Maluszki znane nam z polskich dróg, średnie, takie typowe B M W czy Mustangi, duże typu Jeepy, a także ciężarówki lub tiry. Posiadają one wytrzymałość w punktach zdrowia, którą właśnie widzicie na ekranie. Podobnie jak w przypadku samolotów sezonu siódmego, samochody w przypadku niskiego progu H P lub zredukowania ich wytrzymałości do zera wybuchną, zadając ogromne obrażenia graczowi, najprawdopodobniej od razu go zabijając.
Oprócz tego pojawi się również mechanika, która była potrzebna w Fortnite od początku wprowadzenia pierwszego pojazdu spalinowego. Wraz z przyszłymi aktualizacjami stacje paliw w końcu staną się jakoś bardziej użyteczne. Będziemy musieli tankować nasze samochodziki co jakiś czas, zaś one same będą się respić z losową ilością paliwa, jednakże zawsze będzie ona wystarczyć na dojechanie do najbliższej stacji. Istnieje także opcja, że pojawi się nowy item, kanister z benzyną. Będą one posiadały również przyspieszenie, czyli będziemy mogli docisnąć nieco do gazu. Będą one wtedy zużywać o wiele więcej paliwa, bo aż trzynastokrotnie. Dla przykładu co sekundę będą one tracić źródło mocy, a taki maluszek będzie mógł jeździć na pełnym baku przez około cztery i pół minuty do pięciu minut. Przy gazowaniu natomiast pełny bak paliwa będzie wystarczył na zaledwie dwadzieścia sekund jazdy, a więc niezbyt fajny scenariusz. Całe wartości natomiast widzicie na ekranie, przy czym skrót P L S oznacza paliwo na sekundę. Warto również dodać, że im więcej uszkodzeń będzie miało nasze auto, tym szybciej zbiornik z paliwem będzie się opróżniał. Czy wiadomo kto? Wiadomo co zrobi staruszkom na pasach Fortnite wraz z wprowadzeniem samochodów? Czy gracze okażą się dobrymi kierowcami oraz czy Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem wyjdzie przed rokiem dwa tysiące siedemdziesiątym siódmym? Na te oraz inne pytania odpowiemy sobie w niedalekiej przyszłości. Pamiętajcie o kodzie jajuuyt w Fortnite'owym sklepie przy zakupach nowych skinów. Piszcie, jakie zmiany podobają się wam najbardziej, a ja tymczasem życzę wam wszystkim miłego dnia, trzymajcie się i cześć!